Yo, siemanko, z tej strony Blaze. W dzisiejszym odcinku wbijamy Groma na 1000 pucharków. Zobaczymy, jak wyjdzie. Pierwsza gra. Lecimy. Okej. Ktoś ma legendę i mastera. U mnie ma typek. Zniszczymy Power Cube'a. O, Lola. Byron tam jest. Nie trafiłem. Miko, trzeba uważać. O, dostał jeden raz. O, Lola. O, dobrze, zabite jest. O, tam Colt. Prawie też go zabiłem. O, Miko. Nas próbował zaatakować. Kolejny Miko. Czy tam jest Colt? Nie ma Colta. Ale Miko to nas się zbliża. Trzeba go topić, bo ma tak mało HP. Colt idzie. Zaatakuje go. O, jeszcze Gale. Okej. Trzeba grać trochę agresywnie. O, już mam hipercharge'a. Zapity. Teraz trzeba zabić Byrona i Lolę. No i zabici. Mam dobrego teammate'a. To też dobrze wychodzi. O, tam oni kampią sobie. Przez cały mecz. Jeden już zginął. Jeszcze tylko Ali. On nie ucieka. Tam jest Lola. Już teammate zabił Ali. Oj, zmisowałem. Trafiłem. Lola zabita. O, tam Miko miał ulta. Słyszę, uszył go. Gdzie oni są? Mamy 12 kemów. O, oni się tam piją, to trzeba to wykorzystać. O, już wielkie starcie mamy. To na łatwiznę. Hypercharge. O nie, Miko już ulta. Skacze na mnie. Teammate mi pomoże. No i wygrana, łatwiutko. No i wbiłem dobre staty. No i widzimy się w następnym chyba odcinku. Pa, pa!